Cześć Friz, jestem Oliwia, mam trzynaście lat i to jest mój film zgłoszeniowy do Twoje pięć minut. trzy! Jem czekoladę. Ona jest, nie wiem od kogo, od mister Beasta. Ona jest jakby taka droga, aż pięć złotych. Ona jest taka droga i jakby ona jest taka, no, test.
To głupie było. Wyłącz to. Wyłączyłaś już?
No i widzisz, Friz, ta czekolada była taka trudna dla mnie do zjedzenia, jak dla ciebie decyzja, żeby nie przyjąć się do twoje pięć minut free. Umiem też angielski, jestem Sigma i jestem Alfa. <laughs> Umiem też robić dużo challenge'y. Skoczyłam kiedyś z bungee i spadłam z konia i zrobiłam <laughs> salto. Lubię jeździć autem. Jestem niepełnoletnia. Auta są fajne. Miu. Uważam, że Tesla są niefajne. Pozdrawiam Friza i mam nadzieję, że dostanę się do twoje pięć minut trzy. See ya!